Witam, dziś przychodzę do Was z ekspresową sałatką z tortellini. Jedno opakowanie tortellini u mnie ze szpinakiem, ugotowane według wskazówek na opakowaniu. Jedna trzecia rukoli, ja rukolę przekrawam sobie na troszkę drobniejsze części. Mały słoiczek pomidorów suszonych, pokrojonych w drobne paseczki. dwieście gramów pomidorków koktajlowych, pomidorki również pokrojone w talarki. sto gramów startego parmezanu, około łyżki miodu. Miód lekko podgrzałam, żeby fajnie nam się rozszedł po sałatce. Jedna trzecia soku z cytryny. Jeżeli cytryna jest niewielka, jeżeli jest większa, to dodajemy jedną czwartą. Doprawiamy pieprzem. Odrobina soli, niedużo, ponieważ parmezan jest słony. Tutaj dolewam oliwę, w której były nasze pomidorki suszone i wszystko dokładnie mieszamy. W międzyczasie prażymy sobie dwie, trzy garstki słonecznika na patelni i dosypujemy prażony słonecznik. Można oczywiście użyć pestek dyni. Ja tutaj użyłam samego słonecznika. Sałatka jest ekspresowa, przepyszna, uwielbiana przez dzieciaki. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału. Smacznego!